Witam widzów w grze Westland Survival. W tym odcinku zbuduję zniszczony statek parowy w lokacji przystań statków. Z góry dziękuję za zostawienie subów i lajków, to pomaga w rozwoju kanału. Tutaj w ścieżce bawełnianej mam ostatnie zadanie. Napraw statek parowy. Do naprawy zniszczonego statku parowego potrzebujemy 100 desek jasionowa, 40 sztabka stali, 100 węgiel kamienny, 50 części statku parowego. Analizuj, dobra. Odkryto nowe miejsca. Odkryto nowe miejsca. Bagna są teraz dostępne w DP. Rozmawiaj z Markusem Wilkosem, łowcą aligatorów, może ci się zadomowić. Ok. Nowe osiągnięcie, badacze bagien. Prawo statku parowego wykonano. Jak widzicie. Nagrody. Ciekawe, co teraz będzie. Zrobiłem. O, skończyłem mistrzostwo. Mistrzostwo bagien, znaczy bawełnę skończyłem. Przejść do DEEPWATER. Znajdź łowcę, a ziemię polarne. No tak. Zadanie poboczne. Mistrzostwo bagien. Ale najpierw pójdziemy tutaj. Do rancza, bo będzie gość z fabułą. W piątym rozdziałem, jak dobrze kojarzę. Może nie będzie, nie wiem, czy oni to zrobili. Jest gościu, czy nie ma gościa? To królik? Tu chyba stoi. Nie, to mruczek. Nie ma tu nikogo, dobra, idziemy tam. Jak się pojawi gość, to najwyżej dogram. Idziemy tu. Mamy nowe lokacje, kategorii piątej w końcu. Trochę na to czekałem, ale teraz jak ta ścieżka nie złapała bawełniana, to musiałem ją skończyć i lecę dalej. Oczywiście. Odcineczki będą w tej lokacji. A na razie muszę sam zrobić. Pierwszy raz. Idziemy. DEEPWATER. Bo tak się czyta. O, bawi się z kapitanem Szlak krwi. Ciekawe. Nie ma nowych kontaktów. Wróć za. Ciekawe.
Jednooki Jack. U niego można kupić szable za bryłki złota? To nie ma sensu, nie ma. To lepiej samemu zrobić niż kupować u niego. No, konie kategorii piątej chyba. Ale już tu. Tutaj co jest? Dobra, nie pójdę. Markus Wilcos. Cześć, jesteś tu nowy. Długo polowałem na aligatory. Znam dobrze miejsce. Chcesz posłuchać? Dlaczego nie? Byłbym ciekawie posłuchać. Byłoby ciekawie. Jeśli nie boisz się ciężkiej pracy, będziesz dobrze wynagrodzony. O, mamy! Mistrzostwo Bagien. O. Tu mamy takie pierwszy level. Epicki ten. Wyposażenie epickie kategorii piątej. Maszyny. Ciekawe. Mistrzostwo Bagien. Mhm. Mam zadanie tak. No to pierwszy. To zrobię od razu. Ukończ stół stolarski do poziomu piątego. Zaktualizuj kominiarza do poziomu piątego. Ulepsz odlewnię do poziomu piątego. Ulepsz suszarkę skórzaną do poziomu piątego. Odbierz sowe kłody 200. Zabij aligatory 10. Bierz różaniec górski 50. Zabijaj rysie z Luzjany lub czerwone wilki. Zbierz nasiona konopi. Wytwórz odstraszające pochodnie 2 sztuki. Zjedz dowolne danie poziomu piątego. Wykop rudę niklu. O, dobra. Czyli będzie etap drugi skończę, dobra. Nagrody na razie pierwszego poziomu. Szlak krwi. DEEPWATER. Napij się z kapitanem. Kapitan był bardzo wdzięczny za uratowanie Lobel i chce się ze mną napić rumu, a więc do dna. Byleby nie przesadzić, bo pijani ludzie ściągają na siebie kłopoty. Nasięgają. Tu jest Marii Montana. No nie można dania kupić kategorii piątej, oczywiście. I cukier. 20 sztuk. Za 128. To może być. Srebra. Tu jeszcze końskie. Lekarz z indyjskimi lekami. Leczenie tutaj jest. Dobra. Jak to wygląda? Tutaj coś jest. Jest kapitan.
My heroes, merci majtku. Gdyby nie ty, Label tknęłoby w przystani. Powietrzną buteleczkę rumu prosto z ładowni, jako dowód wdzięczności. A że nie wymiękaj, napij się z kapitanem. Wiemy, dobra. Kilka butelek rumu później, <laughs> haha. Na pewno byli aligatora w więzieniu. Jest ogromny i biały jak coś. Plus jednego z naszych, nawet się nie zakrzeć. Ledwo żyliśmy życie. Cisza, wracaj do domu. Co my robimy w więzieniu? I ty jako szef federalny mam obowiązek przeczytać zatrzymaj ich prawa. Gdzie ja podziałem ten dokument? Ach, nieważne. Idźmy do sedna. Powodem tego zatrzymania jest picie nielegalnego rumu. Brzmi znajomo, za to można trafić do więzienia, ale zamiast tego macie szansę na zadośćuczynienie. Aligator zaatakował miejsce tartak na cyprysowych mokradłach i zabił jednego z drwali. Widzę, że potrafisz dobrze strzelać. Pomóż mi się tam dostać. Życzę ci zarzutów, dobra. To już zrobiliśmy. Teraz co? Idź na cyprysowe mokradła. Dobra. Dostałem to, dobra. Ścieżki bawełnianej. To pewnie takie same zadania, co my mamy na tablicy zadań. No tak. Cyprysowe mokradła. O. Idziemy. Ciekawe, gdzie to jest misja fabularna. Właśnie. Gdzie ona jest? Nie widać. Może jeszcze się pojawi, jak zrobię kilka tych zadań w kategorii piątej. Nie wiem, dobra. Idziemy. Szlaki krwi. Znajdź drwali. Idziemy. Nie atakuje nas. Ciekawe, gdzie oni są. O, będę miał odcinek do nagrania następny. A to później. Szukamy drwali na początku. Ten nie zaatakuje, nie. Pantera. To co za jakiś...
To pszczoły chyba gryzą, trzeba temu pochodnie mieć. Zaraz. Robią pochodnie? Nie. Odsunę. Tu nie. Pamiętam, gdzie ta pochodnia była. Tu nie. Pochodnia. I narzędzia, kuźnia. Może kuźnia. Nie, nie kuźnia. Może pochodni nie ma, ja zaraz sprawdzę. Pochodnia. Tu jest pochodnia. Dobra, zrobię jedną. Zawrócę się. Zaraz tam przyjdę. To statkiem płynie tutaj. No. Tutaj koń. Zrobię to pochodnie na te muchy. Albo owady. Tu. Idzie do stołu, tu się robi. Dobra, zrobię jedną przewinę. A tu? Nie. Srebro się odrobi, a to może się przyda pochodnia. Na komary. No. Odstraszająca pochodnia. Zrobię tak. Idziemy do tych drwali. Oczywiście. Później będzie pewnie misja. Gdzie indziej. Pewnie łacha, kopalnia soli, obóz kultystów i tak dalej. Ale nam jeszcze została tutaj jedna misja do zrobienia. Uratować robotników i safe. Badać łupy z safe'u. Lokacji to tam jest. Ja nie odpuszczę tego odcinka. I tak go nagram. Idziemy. Cześć. No już nie ma, dobra.
No, podpalam, dobra. Różaniec. Pantera. Tego drewna będzie. Będzie zrobić kilka tych pochodni. Tutaj. Tu. Odpalę. Ta pochodnia. Traci wytrzymałość? Nie traci wytrzymałości. Pala, dobra. Gdzie są drwale? Właśnie. Tu są, dobra. Widzę. Może nie. I ręka drętwieje. Kurczę. No piszę tu. Tutaj muszą być. Czemu ich nie ma? To się zepsuło, czy co? Tu są. Aligator. Skóry żadnej nie było. Czy nie? Czy gdzie oni są? Chopper, co on daje? A, to. Skóra. On to są drwale, dobra. Myślałem, że ktoś się inny. Szeryfie, pancerz. Wreszcie pan przyszedł. Nic. To on niczym nie istnieje. To zwykły aligator, który uciekł. Daj słowo, że go wytropię. Co zrobimy z ciałem? Trzeba zanieść nieboszczyka do miasta i zorganizować mu pochowek.
Ale zapach krwi przyciągnie komary, ale ono nie da rady. To nam zrobić ani kroku. Antes, pomóż. Trzeba znaleźć i spalić ich gniazda. My pilnujemy ciała w skrzyni, jest pochodnia. Śmierdzi tak, że owady będą się trzymać z dala. Ja zrobiłem pochodnię. A, gniazdo spalić. Ja już spaliłem chyba. Nawet. Może się gniazda odnowiły? Coś nie widzę, to chyba nie, dobra. Idziemy jeszcze raz. Robimy te zadania. Palimy te gniazda i będziemy wracać. I następna pochodnia? Nie. Tu jest gniazdo. Jedna. Lecimy dalej. Tu gniazdo następne. Ja muszę najpierw tych zabić. Zdobyć lepsze te pierścienie. Leczyć się. O. Kłusownik. Nie widziałem go. Szelest jakiś. Któryś. A, dobra. Teraz co tu wziąć? Dobra, zjemy to. Wezmę tak, siarka się przyda. Mogę zjeść te lepsze dania. O, niedźwiedź czarny z Luizjany. O. Pantera.
Tu jest, dobra. Wróć do Barnesa. A na razie przeszukamy tę skrzynkę. Nic ciekawego nie było. Gdzieś tutaj będzie. Już widzę chyba. Szeryf Barnes wytropił Leitcha i zapuścił się w głąb mokradeł. Bez obaw, szeryf sobie poradzi. Nie bez powodu to właśnie jego delegowano do DFP. Czyli kwestia komarów już załatwiona. Dobrze, mam jeszcze jedną prośbę. Trzeba odesłać nieboszczyka do jego ojczyzny. Nie oczekuje swój statek. Zgłoś się do Laura. DFP. Dobra, idziemy. To jest zadanie poboczne. To by się przydała strzałka. Czyli plotki się potwierdziły. Leitch rozszarpał drwala. Niech mnie kule biją. Moja piękność nie przewozi martwych, ale tym razem zrobi wyjątek. Chwila, a gdzie Barnes? Jeden z moich załogantów widział, jak razem opuszczaliście miasto. Że co? Barnes poszedł zapolować na Lyncha? Sam? Merde? A, robi. Szeryf Barnes. Bagienne robaki pewnie już jedzą jego truchło. Dwa zaś. Barnes wciąż żyje, a nie zostało mu dużo czasu. Chcesz go uratować? To ruchy. My tak, szlak krwi, DFPR. Napij się z kapitanem, znajdź drwali, spal gniazda, wróć do Barnes, zgłoś się u Eryka. Dobra, idziemy. Polowanie na łowcę. Łacha, idź do Baja. Laura uważa, że Barnes poszedł na samobójczą misję. Ufam kapitanowi bardziej niż drwalom. W końcu jest tutejszy. Muszę się pospieszyć, zanim po szeryfie zostaną same kości. Dobra. Jak tam ubrania? Nie. Mało się zniszczyły.
Gdzie jest ta Bowie? Chyba w Łachach tam pisze. Łachy. Idziemy. Mamy czas, 24 minuty. Dobra, zrobimy tą misję i będziemy kończyć ten odcinek. I on może dzisiaj się pojawi. Jeszcze zobaczę. Znajdź Barnesa. Dobra. Pewnie są te aligatory. Już. To jest strasznie tego. Trzeba potrawy lepsze robić, żeby... O, jest, nasiona są. Konopia. Użyję. Zjem tak. Dobra, idziemy, szukamy go. Jest ktoś. To ty? Co ty tu robisz? Aligator gdzieś tu jest. Tropię go. Chcę do miasta, to rozkaz. Jasny gwint. Chyba broń wypadła mi do wody. Odwołuję rozkaz. Coś, słyszysz szelest? Coś jest w trawie. Dobra, aligator, no. Nie żyje, uff. Ale bydle, nigdy takiego nie widziałem. Wielki aligator, albinos, w dodatku ludojad, może to leczy? Wątpię, by drwal był jego pierwszą ofiarą. Rozbrójmy mu brzuch i sprawdźmy. Wielkie kości, nie dziwi mnie to. To też nie ułatwia sprawy. By to nie był kości Franka Kosziego, wiesz kto to był? Javi to poprzedni szeryf Weffel. Kilka miesięcy temu zaginął w mokradłach, a razem z nim cały oddział stróżów prawa, pięciu silnych, uzbrojonych mężczyzn. Teraz ja jestem szeryfem i muszę rozwiązać tę sprawę, której brakuje mi tropów. Dość, że nie dość już tego gadania, wracamy do miasta. Zabity, dobra. Leczymy.
Polowanie na łowcę. Łacha. Znajdź Barnesa, zabij lejczy, rozprój brzuch lejczy. Omów znalezisko z Barnesem. W brzuchu aligatora są ludzkie kości. Są ludzkie kości. Ilże ofiary tej bestii musiały się nacierpieć. Gotowe. I to zrobimy w kolejnym odcinku chyba. Będzie tak. DEEPWATER. Wróć do DEEPWATER. Okazuje się, że Barnes nie jest pierwszym. To mamy czas. Dobra, zobaczę, pójdę do rancza. Zobaczę, czy nie mam tej misji. Nie wiem, jak to działa. Czy muszę zrobić wszystkie zadania w DEEPWATER, żeby nie było tego? Wrócę i zobaczę. Mam skórę aligatora, pierwszą moją skórę. Nie jest źle. Trochę to potrwa, dobra, jeszcze 8 sekund. Żeby to jeszcze szybciej płynęło. Co nie ma gościa? Nie ma gościa. Żadnego chyba. Wiecie, chyba nie stoi, zaraz jeszcze sprawdzę. Nie widać, żeby stał. Wychodzi na to, że ja muszę skończyć wszystkie tam zadania. Wtedy się pojawi gość. Chyba, że jutro się pojawi gość. Nie wiem, zobaczymy. Dobra, kończymy dzisiaj odcinek. Jutro może kolejny nagram, jak będziecie chcieli. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!